Dobrze. Gotowi panowie? Gotowi? Poszli! No, idą. Oj, patrz, tej Suzuki mi się podoba. Dobra, mamy trzecie miejsce. Mamy gościa, który ma trzecie miejsce. Jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. Może się podeprze tą Suzuką. Dobra, mamy drugie, mamy... Mamy pierwsze. Zapraszam na miejsce. Rzucasz jak, jak tobie pasuje.
Tak lepiej!
Poszedł!
Tak lepiej! Lepiej tak!
Tu stój, koło cioci.
Tak rzucaj!
Uwaga! Idzie! Poszedł! Uuu!
Szału nie
To był, to był pokaz! Pokaz strażaka! Tak jest. Pierwszy, pierwsze koty za płoty. Dobrze, teraz oj, kolega potężnej wagi. Gaśnica też. Oj, kulomiot! Normalnie kulomiot, patrzcie! No, jedziemy z koksem!
No.
Wow, poszedł!
Wow.
Zawór upadł tutaj w tym miejscu, także panowie, proszę o pachołek.
Kolonia!
No.
Zapraszam następną osobę.
Kolonia!
Proszę pamiętać, halo panowie, proszę pamiętać swoje miejsca. Tutaj był kulomiot, teraz mamy waga ciężka, bokser. Uwaga, poszedł! Okej, egzekwo! Panowie mają egzekwo. Dobra, rzucił bliżej. O pół pachołka.
O, dobra.
Tata, masz pierwsze miejsce!
Tata ma pierwsze.
Mamy o, normalnie o długość nosa. Teraz nasz kolega sekcyjny, Ożorada. Tylko nie wolno się zakręcać tą butlą. Ożorada! Ożo... O, ale ci nie poszło! Stary, ale pocisnąłeś bardzo kiepsko. Dobra. Nieklasyfikowany. Uwaga, szaman. Szaman jest teraz... Panowie, ten gość normalnie mnie rozbraja. On już chyba czwarty raz startuje. On wygląda jak... Jedziesz! Jest! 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 Następny chętny. Dobra, ten gość normalnie wygląda jak Terminator. Poszedł? Wciskasz! Dobra, egzekwo z szamanem.
Tak. Dobra, teraz kolega pociska. Patrzcie, jak on tą brodą zabija.
Gregor, świśnij ją!
Ale mu nie poszło. Pamiętaj, ziomal, gdzie jesteś? Tu, tu, tak jest. Dobra, ilu mamy chętnych jeszcze? Proszę rękę do góry. Trzech, czterech, dobrze. Zapraszam. Pamiętajcie swoje wyniki. Tutaj na tym, na tym, na tym, na tym, na tym, na tym. Uwaga, teraz gość, który nie daje nikomu szansy. Teraz będzie pchnięcie gaśnicą. Jest! Najlepszy wynik! Ale Mirek, Mirek? Andrzej, Andrzej, wiesz, że nie możesz wygrać. Ty, przepraszam, ty możesz. Ty możesz, tak jest. Andrzej, pamiętaj swój wynik. Dobra, następny Perkos.
O, już znają nasze imienia.
Perkos, co ci się w nogę stało, żeś się tak owinął? A co tu se zrobiłeś, ty łobuzie? Ale tego gościa nie pobijesz tu. Patrz, patrz na mnie i celuj we mnie. Możesz we mnie celować. Jak dorzucisz, to ucieknę, postaram się. Wow! Nie poszło. Na razie Andrzej jest pierwszy. Uwaga na dzieci. Gotowy? Dobra. Start! Kto szybciej, nie kto wolniej. Dobrze, siedem. Drugi raz startujecie. Dobrze, podjedź proszę bracie tu troszeczkę bliżej. Dobrze, gotowi? Gotowi? Na pewno? Ja widzę po waszych minach, że macie kurde stracha. Tylko się nie obalcie, poszli. Dobrze, teraz poproszę tą małą e, biedulinę, która się wabi przy tyle i tego gościa tam na cztery zaraz. Dobra, idą, idą. Pięknie, pięknie. Dobrze, teraz tu już się rozstrzygnie, tu już się... Jest! Jest! Mamy! Jest! Żółta Suzuka. Dobrze, panowie, zapraszam. Zapraszam panów, którzy biorą udział w tej konkurencji.
Dobra. Panowie, między wami się rozstrzygnie, kto ma trzecie miejsce. I kto ma... Tak, trzecie miejsce się rozstrzygnie teraz. Sekundę, proszę. Nie, nie dam rady!
No nie!
Zobacz, idzie, idzie!
Dojdzie!
Zobacz, idzie, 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 nie poddaje się, zobacz. Nie poddaje się, nie, nie ciągnąć mu za gumę. A, nie poszło, słuchawka spadła. Sorry, sorry, słuchawka ci spadła. Będziemy próbować następnym razem może. Trzecia osoba chętna.
Stój, Marcinek, stój. Jak coś ja tutaj filmuję, bo ty tato filmować, wiesz?
Pamiętajcie panowie, im wyższa wasza waga, tym większe wasze szanse.
Nie no tak
Tyle wam podpowiem. Gotowy?
O, o, piknie!
Mama czeka.
Nogi mi drętwieją od tego Nieważne, nieważne.
Proszę.
Dawno w kościele nie byłem. Za to ci płacą. Dawno w kościele nie byłem, daj spokój. Klinkaj.
Mamo, mamo, dzisiaj chyba nie wrócę.
Tak jest, ten pan! Idzie, dajesz!
Gruba, dawaj!
Dwójkę wrzuć!
Kostkę załóż!
Dobra, załóż te łańcuchy. Jest!
Mamo, mamusiu, kocham cię!
Dobrze, mamy drugiego! Ale, ale idzie, zobaczcie, zobaczcie jak idzie, no! Ale nikt nie ciągnie z tyłu za gumę. Stary, nikt nie ciągnie, nikogo tam nie ma.
Kochana mamusiu, jutro wrócę! Bawię się świetnie!
Dobrze.
Trochę cię rzucało!
Dobrze, jeszcze dwóch panów. Jeszcze dwóch panów chętnych. Zapraszam. Proszę bardzo. Zapraszam. O, ten pan jeszcze z nami. Zapraszam bardzo. Zapraszam, proszę pana. Zapraszam. Zapraszam, zapraszam, zapraszam. Mam następnego, ostatniego zawodnika. Gotowy? Pociskamy. To jest pierwsza runda, panowie.
Zaraz dętka pęknie.
Mamusiu kochana, wracam. Jest! Dobrze. Skrętny tekst. Panowie, jeszcze mi brakuje jednego. Proszę bardzo. Dla szaman za zajęcie pierwszego miejsca. Teściowe nie wrócę. Bardzo dobrze. Są, to są nagrody, a teraz nagrody pocieszenia. Dla Jarka, Wojtka, Grubasa i Zbyszka.
No. Ale Zbyszek zszedł na dół. Czemu? Nie wiem.
Tak jest. Bardzo ładnie. Nagrody.
Ciekawe, co dostanie za nagrodę pocieszenia. Dzień dobry, o proszę.
No dzień dobry, dzień dobry panie. Dzień dobry.